Siemaneczko, jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I mogliście na YouTubie zobaczyć filmy typu, że tam ktoś zrobił y, sześćset y, fragów na deathmatchu, najprawdopodobniej na hoście i właśnie y, to był deathmatch. I właśnie chciałbym rekord spróbować pobić z wami. Do tego będę potrzebował piętnastu osób. I jak chcecie mi pomóc w tym, to zapraszam wszystkich na Discorda. Będzie losowanie piętnastu osób, które dodam. Potem je zaproszę na hosta i będziemy sobie yy, będziemy właśnie spróbować to zrobić. Myślę, że czas rundy oczywiście to będzie osiem minut. osiem minut myślę, że będzie czas rundy. Odradzanie jak najmniejsze, ochrona przy pojawianiu się, żeby nie było żadnej, żebyście mogli od razu do mnie lecieć i żebym mógł was zabijać. Start bez pancerzu i autobalans też wyłączony. I teraz nie kanalsy, tylko Division. I myślę, że oto z takimi ustawieniami uda nam się to pobić, tylko kilka prób wystarczy zrobić i mam nadzieję, że nam się uda. Jeszcze, jeszcze będą informacje na Discordzie. Jamy rekord świata. I właśnie myślałem nad tym, żeby coś takiego spróbować zrobić. Myślę, że może nam się udać, bo te filmy były dość stare i wtedy nie było aż, nie było jeszcze aż tak zaawansowanych ustawień. Ustawień Critical Opsa w hostach, yy, no w customowych gierkach. I właśnie piętnaście osób jest najwięcej, ja będę jeden w terrorystach, reszta będzie w antyterrorystach, czy tam na odwrót, ale to raczej bez różnicy. Czas odrodzenia jak najmniejszy, żebym mógł szybko was zabijać i żeby bez pancerza, żeby mniej obrażeń trzeba było dawać. I limit wyniku też wyłączony. I och- bez ochrony, żeby... Dobra. I tak, już informację, każdy będzie musiał grać sobie z, pan, z no, po prostu kupuje, bierze sobie P dziewięćdziesiąt i sobie będziemy, będziecie biegać z tym P dziewięćdziesiąt i po śmierci ja będę je brał. Będę musiał sobie poćwiczyć kciuka, żebym szybko wywalał bronię, żeby szybka była zmiana broni. Chyba żebym zrobił coś takiego. Automatyczny przyłączaj na broń po jej podniesieniu. Nie wiem, potestuję to.
Bo myślę, że jakoś dałoby się to jeszcze zoptymalizować, aczkolwiek myślę, że i tak będę musiał tym sterowaniem ciągle te bronie wywalać, tego kałacha i podnosić P dziewięćdziesiąt po was, ale zobaczymy, jak to nam się jeszcze uda szybko ogarnąć. Mm, dobra, więc co, wczoraj był filmik, jak gramy na rosyjskim serwerze, a dzisiaj możemy pójść na jakiś, sprawdzić, gdzie są najsłabsi gracze. Nie wiem, a nie wiem, gdzie to może być. Turcja może, dość duży ping jest. Turcja. Nie wiem, zobaczymy, czy w Turcji będą jacyś słabi gracze. Więc let's go. Lecimy Turcja i deathmatch. Turcja deathmatch nie powinien mieć zbyt wysokiego pingu, więc powinno być dobrze. Nagrywa się super. Nareszcie naprawiłem problem z wywalaniem nagrywania, więc jest całkiem przyjemnie. Z Firestorma sobie zagramy i oczywiście Tiger Moon. Bo skinek jest naprawdę fajny. I czułość chcę jeszcze sobie zmniejszyć, tylko za autkiem, żeby mnie nie zabili. Ustawienia, sterowanie i czułość. Czułość sobie zmniejszę na jeden trzy pięćdziesiąt i tutaj na dwa pięćdziesiąt. Ok, myślę, że będzie dobrze. I teraz let's go. Może też spróbujemy kiedyś bić rekord świata na zwykłym deathmatchu. Nie wiem, to jest osiemdziesiąt parę fragów. Ojejku, nie wiem, czy tu są jacyś słabi gracze. Ale na każdym serwerze mogą się trafić słabi gracze jacyś. Tylko wystarczy odpowiednia ilość szczęścia. Come on. Dobra, nie wezmę sobie kałacha. Tu jest typek, ale dobra, nie ma już też takiego opóźnienia. Nie ma aż takiego opóźnienia. No come on, dlaczego oni tak strzelają? Teoretycznie nie są dobrzy, a są dobrzy. Tych dwóch jest dobrych, więc oni zapewne wszystkich zabiją. Co? On nie zginął? No, co jest? Dlaczego mnie jakiś, kurde, brak rankingu rozwala? Nie wiem, jak to nagrywam, to jest dziewiąta prawie, więc jeszcze moje nagry-, na moje strzelanie nie jest jakieś super dobre. Ale na początku chciałbym wam przypomnieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę, subskrybowali kanał z dzwoneczkiem, żebyśmy dobili te dziesięć tysięcy do końca roku. Jak każdy zaprosi pięć osób, które zasubskrybują kanał, to nam się to uda na sto procent i naprawdę będzie grubo.
Będę miał wtedy większe możliwości do, no, do dużej ilości rzeczy związanym z kanałem. I też zapraszam do wspierania kanału. Macie koło taki szary przycisk koło też szarego przycisku subskrybuj, chyba że jeszcze nie subskrybujecie, to macie czerwony, ale subskrybujcie, bo ponad sześćdziesiąt osób, które oglądają moje filmy na kanale, nie subskrybują go, więc subskrybujcie, bo to naprawdę jest bardzo ważne. Już byliśmy dwa tysiące sto z kawałkiem, więc lecimy po więcej. Lecimy po więcej, myślę, że nam się uda. Mam też trochę zachrypnięty głos, bo jest rano i myślę, jejku, ale go przeskanowałem ładnie. Ale myślę, że da się to oglądać. Dobra, już powoli się rozgrzałem. I takich typów. No czemu ta głowa nie siada na tym serwerze? No o co z tym chodzi? Dobrze, lecimy dalej. Tam jest jakiś typek. Czemu mnie słup blokuje, głupi? Dobra, już mnie słup nie poblokuje. Dobra, tu mamy typka jakiegoś, ojejku, jeszcze jakiś jeden. Tego akurat nie widziałem. Ale dobra, myślę, że nie, ciężko będzie wygrać tą gierkę. Bo mój team chyba jest trochę słabszy niż ich team. I tak niestety to wygląda. Utrata pakietów, ojejku. Dobrze. Piszcie pomysły na jakieś nowe gierki, które mogę nagrać na kanał. Albo jakieś challenge do Critical Opsa czy coś, jakieś poradniki może. A żeby nagrywać poradniki jakieś, to w większości potrzebuję po prostu ludzi do tego. Zapewne będę brał z Discorda subskrybentów. Będzie losowanie, kto subskrybuje kanał. I ten będzie miał szansę wzięcia udziału w takim odcineczku. Myślę, że za niedługo będziemy mogli wrócić do aseczeQ Mówi albo do chowanego na jakichś innych mapach. No na przykład na tej mapie można by było zrobić chowanego. Ona jest dość ciekawa do chowanego. Albo na jakiejś, na jakiej, na jakiej, albo zrobimy na jakiejś, której jeszcze nie było na chowanym, więc zobaczymy. A teraz typek, kurde, mam milion sekund czasu ochrony przy spawnie.
Dobra. Myślę, że ten challenge może nam wyjść. Jak każdy wbije na Discorda i każdy zasubskrybuje kanał, to będę miał osoby do nagrywania. Oczywiście sponsorzy i donatorzy mają, y, mają pierwszeństwo, więc jak chcecie na pewno wystąpić, to zapraszam do wspierania kanału. Nie dość, że na pewno wystąpicie na filmie, to jeszcze mnie wesprzecie, więc podwójnie fajnie. Oczywiście wszystkim z góry dziękuję i też dzięki wspierającym mogę robić takie projekty, jak był specjal na dwa tysiące subskrypcji. Jak ktoś nie widział, to zapraszam, chociaż raczej każdy widział. Ale naprawdę wsparcie się naprawdę przydaje. Dzisiaj spróbuję też live'a zrobić z Critical Opsa, w którym będziemy sobie troszkę grali. Myślę, że może na live'ie będziemy też próbować właśnie to robić, ale nie wiem. Nie wiem, czy będziemy próbować na live'ie robić ten challenge, w sensie rekord świata. Ale spróbujemy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że... O nie. Kichać mi się chce najgorzej. Ale na szczęście jakoś się <laughs> powstrzymałem, bo nie mam jak wyłączyć mikrofonu na telefonie za bardzo, jak nagrywam. A na komputerze na razie nie chcę nagrywać, bo wtedy jeszcze częściej mnie wywala. Nie wiem, na tych serwerach całkiem przyjemnie się gra. Typek w ogóle ma zero pingu. <laughs> O co z tym chodzi? Ale myślę, że za niedługo będziemy mogli coś poogarniać fajnego. Wow. Jest ta platynka dwa, co ma już mniej fragów niż ja. No chwilę trzeba było się rozgrzać i już teraz gram tak całkiem normalnie. To znaczy normalnie. No nie ginę co pół sekundy. Przyzwyczaiłem się też do nowego pingu. No patrzcie, ile oni się respią! No przecież już powinien umrzeć wszyscy, do których strzelałem. A żaden nie umarł. O, tu jest nasz spawn. No nie, on był na schodkach i moja nóż do niego nie dosięgał. Trudno. Mm. Naprawdę myślę, że z waszą pomocą nam się uda, ale ważne jest to, żebyście subskrybowali kanał, wbijali na Discorda. Jak chcecie na pewno wziąć udział, w sensie do każdego potem filmu jakiegoś z widzami będziecie mieli pierwszeństwo wspierający, to naprawdę zapraszam do wspierania kanału, też macie Inne bardzo fajne rzeczy przewidziane tylko dla Was. I za niedługo też wbijemy brązową rangę w Critical Opsie z poziomów. A teraz to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Wbijajcie na Discorda, subskrybujcie kanał, łapkujcie. Nie zapomnijcie zostawić dzwoneczka przy subskrypcji. Udostępniajcie znajomym, żebyśmy szybciej wbili te dziesięć tysięcy. Jak wbijemy do końca roku, to zobaczycie, co się stanie. Jak nie wbijecie, to się nic nie stanie. Więc lepiej, żebyście wbili, bo naprawdę będzie tak potężny specjal. I nie tylko, więc naprawdę polecam. Też yy, możecie mnie wesprzeć, czy tam przez YouTube'a, czy przez Tip and Donation, jakimś donatem. Pozdrowię na następnym odcinku, czy coś. A teraz jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.